Witam. Dziś zajmiemy się tworzeniem zoptymalizowanego dla S E O artykułu, czyli wpisu na blogu. Zaczynam od Google AdWords, narzędzia propozycji słów kluczowych. W tej chwili już przygotowałem cztery słowa S E O, post, jak stworzyć i wyszukałem dla nich ich ranking. Miesięczne wyszukiwania lokalne. S E O ma sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, post milion, jak <laughs> trzydzieści siedem milionów oraz stworzyć dwieście jeden tysięcy. Wszystkie słowa mają niską konkurencję. Użyję tych słów zarówno w tytule, w tytule wpisu, jak i w podtytule, czyli w nagłówku H jeden. Przechodzimy do bloga. Przechodzimy do zaplecza bloga. Wszystkie wpisy. Dodaj nowy. Zaczynamy od tytułu. Na podstawie analizy słów kluczowych wybrałem tytuł. Wybrałem tytuł Post optymalny dla S E O. W nagłówku H jeden umieszczę frazę jak stworzyć, stworzyć, jak stworzyć post zoptymalizowany dla S E O, nawet ze znakiem zapytania. Tytuł artykułu przeformatuję do nagłówka jeden, H jeden, zmniejszę rozmiar czcionki osiemnaście pikseli, typ czcionki ustawiam Arial oraz pogrubiam. Po publikacji Po publikacji mamy przygotowany tytuł artykułu oraz nagłówek H jeden, który służy za podtytuł. Tworząc wpisy na blogu, wspomagam się wtyczką S E O by Yoast. Wtyczka ta dodaje w tym miejscu swoją ikonę sygnalizującą stan zoptymalizowania posta. W tej chwili ikona jest szara, czyli post jest całkowicie niezoptymalizowany. Aby zoptymalizować post, zacząć optymalizację postu, przejdźmy do ustawień. Po pierwsze, musimy dobrać słowo kluczowe. Wybrałem słowo kluczowe post, które ma dużą liczbę miesięcznych wyszukiwań. Następnie musimy określić tytuł. W zasadzie tu jest jako tytuł S E O podany, ale to jest tytuł strony, który będzie wyświetlany. W tej chwili jestem na stronie tworzonego postu, już opublikowanego, który będzie wyświetlany jako podpowiedź. O, w tej chwili jest wyświetlany tytuł, z tym, że jest to tytuł domyślny, wytwarzany przez właśnie tą wtyczkę. Po wpisaniu własnego tytułu pokaże się ten wpisany tytuł. Ten tytuł jest również wyświetlany przy wynikach wyszukiwania dla wyszukiwarki Google, czyli trzeba go konkretnie napisać, tak żeby zainteresował osoby wyszukujące konkretnej treści. Poza tym musimy również ustawić opis meta. Meta opis jest również wyświetlany w, wyszukiwa-, w wynikach wyszukiwania Google, czyli również musi być konkretny i nakłaniający do odwiedzenia naszej strony. Przygotowałem już tytuł Jak zoptymalizować post na blogu, jak zająć wysokie miejsce, miejsce w rankingu. Tytuł nie powinien przekraczać siedemdziesięciu znaków, ponieważ jeżeli będzie przekraczał, wyszukiwarka Google i tak utnie go do siedemdziesięciu znaków, wyświetlając dalej wielokropek. W tytule, w tytule należy użyć słowa kluczowego oraz słów mających wysokie, wysokie wyniki wyszukiwania, jednak tytuł musi być zrozumiały również dla ludzi, bo jest przede wszystkim tworzony dla twoich, dla twoich czytelników. Czyli nie może to być zlepek słów kluczowych, ponieważ za takie coś Google również kara. Pomimo że będą tam się znajdowały słowa kluczowe, ale nie będzie, nie będzie przypominał logicznego zdania, nie spełni swojego, nie spełni swojej roli taki tytuł. Również metaopis powinien zawierać zarówno słowo kluczowe, jak i być zoptym-, jak i być czytelny i przyjazny dla ludzi, informować o zawartości dane, danego wpisu.
Ograniczenie dla wpisu jest sto pięćdziesiąt sześć znaków. Akurat tu się zmieściłem w ilości zadanych znaków, z tym, że nie wstawiłem już kropek, ponieważ bym przekroczył ilość dozwolonych znaków. To znaczy, to nie jest żadne przestępstwo, ale Google i tak utnie. Klikamy zaktualizuj. W tej chwili ikona znacznik wtyczki zmieniła kolor na złoty. Znaczy, że zaczynamy optymalizować, ale jeszcze nam daleko do poprawnej, do poprawnej struktury artykułu. Przechodząc do analizy strony, uzyskujemy podpowiedzi. Wszystko, co na zielono, jest w porządku. Wszystko, co złote, żółte, jest jeszcze do dopracowania. Natomiast na czerwono jest zupełnie źle. Mamy trzy ostrzeżenia. Tekst zawiera sześć słów, jest to zdecydowanie zbyt mało. Oczywiście, że zbyt mało, ponieważ post powinien zawierać co najmniej dwieście znaków, a najlepiej, gdyby zawierał około sześciuset znaków. Ta strona nie posiada obrazków, dobrze byłoby to zmienić. Również wskazane jest wstawić grafikę oraz słowa kluczowe nie pojawiają się w pierwszym akapicie tekstu. Na kilka minut przerwałem rejestrację moich poczynań, aby doprowadzić post do optymalne, do optymalnej struktury. W tej chwili widzimy analizę strony przeprowadzoną przez wtyczkę S E O by Yoast. Wszystkie, praktycznie prawie wszystkie pozycje są już na zielono, czyli w porządku. Natomiast są zastrzeżenia tylko, ale ja już to pozostawię do tytułu strony, gdzie słowo albo fra-, słowo fraza kluczowe nie znajduje się na początku. Niestety nie zawsze idzie tak, do, idzie tak to ustawić, aby było jednocześnie i czytelne, i w stu procentach zgodne z zaleceniami. W każdym bądź razie post jest w tej chwili zoptymalizowany poprawnie. Wtyczka stwierdziła, że jest dobrze. Dodałem tekst, użyłem nagłówków, podtytuł strony umieściłem w nagłówku H trzy, H jeden, użyłem nagłówków H trzy, aby po pierwsze nadać rytm tekstowi, wyróżnić poszczególne jego fragmenty, po drugie nagłówki są ważne również dla, dla wyszukiwarek, ponieważ poprawna struktura dokumentu tekstowego H T M L powinna zawierać nagłówki i to zróżnicowane H jeden, H dwa, H trzy. Ja tu używałem konkretnie nagłówków H jeden i H trzy.
W tej chwili wpis ma trzysta trzydzieści siedem słów, czyli jest bliski, jest powyżej wymaganej, a jeszcze daleko mu dla, do, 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 do optymalnego sześciu, do optymalnych sześciuset, sześciuset słów. Z tym, że już to pozostawię tak jak jest. Dodałem dodatkowo grafikę, ponieważ grafika zawsze uatrakcyjnia tekst. Dla grafiki należy dodawać zawsze opis, opis grafiki. To jest indeksowane przez wyszukiwarki Google, czyli nie zapominajcie o dodaniu opisu do grafiki. Kolejnym zabiegiem było umieszczenie linku. Tutaj, o, tu w tym miejscu mamy link hipertekstowy prowadzący do zewnętrznej strony. To również obecność takiego linku poprawia również optymalizację strony. Dla dopełnienia wszystkich wymogów należy jeszcze przypisać wpis do określonych kategorii, tu akurat Google, pozycjonowanie oraz sukces, a także określić tagi dla wpisu. Dla tego wpisu określiłem tagi pozycjonowanie, optymalizacja oraz biznes. Po przejściu na stronę główną bloga widzimy nasz wpis gotowy, gotowy już, do opublikowany. Po przejściu na stronę wpisu widzimy kontrolkę wtyczki S E O informującą, że post jest poprawnie zoptymalizowany, ma duże szanse na zajęcie po jakimś czasie wysokich miejsc w wynikach wyszukiwania Google, a co za tym idzie, na podniesienie pozycji tego bloga w ogólnych wyszukiwaniach w ogólnym rankingu Google. Jak widzisz, zabiegi pozycjonujące nie są zbyt skomplikowane, ani nie jest zbyt ich wiele. Należy przestrzegać kilka prostych reguł i używać wtyczki, która wspomaga ten proces.